Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie. Tutaj jestem na tym terenie, gdzie ostatnio nagrywałem film. Tutaj z prawej strony mieliśmy rzekę. Wtedy z bardzo niskim stanem, no a dzisiaj już wiadomo, że rzeka ma taki stan. Czuć zapach tej wody, bardzo nieprzyjemny. Teraz ona niesie wszystkie zanieczyszczenia, jak zresztą możecie zauważyć. Tutaj piętrzą się różne śmieci i tak dalej. To jest oczywiście rzeka Leśnica, moi drodzy. Jestem tutaj w tym terenie akurat właśnie za oczyszczalnią w Karkoszce. Z daleka słyszę, że coś dzieje się chyba na stadionie. Słyszę megafony, jakieś rozmowy. No nieważne, w każdym razie jestem tutaj na tym terenie, o który wnioskowałem. No tu widać, że tu będzie wszystko zalane. Ta cała łąka będzie teraz zalana, bo tutaj też jest woda, a wcześniej tu było sucho, więc cały ten teren tych trzcinowisk będzie tutaj zalany. A tu mamy oczywiście, moi drodzy, rzekę. Rzeka jest o co najmniej tutaj w tym miejscu o co najmniej 3 metry na moje oko, na co najmniej 3 metry. Stan jest co najmniej o 3 metry podniesiony, bo pamiętam, jak tutaj jest po prostu, jak tutaj jest, jaki jest nurt tej rzeki, kiedy jest ona w normalnym stanie. Przejdę jeszcze tam trochę kawałeczek dalej. Tak, dojdę teraz, moi drodzy, jeszcze do tego jednego areału. Nie wiem, czy pamiętacie mój ostatni film. Jest na YouTube Inicjatywy Ekologiczne Michał Fus. Tutaj było wyschnięte, moi drodzy, wyschnięte koryto takiej starorzeki, takiego dopływu. No a dzisiaj możecie zauważyć, że jest to wszystko tutaj pozalewane. Strasznie już tutaj jest grząsko. Ziemia się pode mną tutaj ugina. Muszę uważać, żebym się gdzieś nie wpadł. No jest tutaj wszystko zalane. No i oczywiście ten cały teren tych podmokłych trzcinowisk też jest zalany, bo widzę z daleka, że tam już sięga woda, ale przejdę jeszcze tam trochę dalej. Tam jest taki przesmyk i most kolejowy, tam się przejdę i jeszcze tam wam pokażę, jak to wygląda. Dotąd dopływa ta starorzeka, ta odnoga. Tutaj widać, że gdzieś pod ziemią przepływa. No niestety nie dojdę tam, bo jestem już za daleko od auta, nie chciałbym auta zostawić bez opieki, więc zakończę ten jeden film, a wrzucę następny, gdy już będę tam przy moście, gdzie woda naprawdę już przelała się przez taką groblę. Zobaczycie zresztą, jak tam pójdę i jak to tam wygląda.